Procesu, który gdzieś tam cały czas trwał, natomiast w pewnym momencie został przerwany. Więc trudno też interpretować twierdzę jako taki zamknięty i skończony organizm, bo on cały czas podlegał przekształceniom, tak jak też mówiłem, no on nadal podlega tym przekształceniom, tylko może nie w tym kierunku zawsze, jakbyśmy sobie tego wszyscy życzyli. Tu jeszcze jest armata M61, czyli taka dość już nawet tak na oko dość zabytkowy egzemplarz, ale to było przewidziane uzbrojenie tej baterii dla walki dalekiej. Jeszcze w roku 1902 uważano, że można zastosować, one zresztą podczas I wojny światowej też były używane.
Podstawa artylerii Twierdzy Kraków to 330 luf.
Więc nie można, jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma, więc takie też egzemplarze funkcjonowały. Czyli to była ta skala grupy, czyli tych kilku obiektów i Międzypola. Chciałem też wspomnieć o takim w skali pojedynczego obiektu. To jest Fort Bronowice Małe. To jest taki specyficzny obiekt, bo on był jednym z trzech czy czterech takich obiektów tak zwanych półstałych, czyli przygotowanych do rozbudowy w trakcie prac mobilizacyjnych czy zagrożenia wojennego. Czyli te formy ziemne były ukształtowane i było miejsce na budynki schronowe i koszarowe do realizacji, kiedy będą potrzebne. I Fort Olszanica i Fort Bodzów doczekały się takiego przebudowania, czy tak zwanego permanierung, jak to było w oryginale, czyli przerobienia na dzieło stałe. Dla Fortu Bronowice był projekt, jak nie jeden, albo nawet dwa, gdzie miał być wstawiony taki budynek koszarowy i on tutaj na tej wizualizacji jest pokazany. Natomiast ten fort też jest taki w trakcie przekształceń, jakby go zastał wybuch wojny światowej, no a potem jakby został nam pozostawiony, przekazany w takiej formie hybrydy, bo on miał taki charakterystyczny narys, trochę można powiedzieć jak postać z kreskówki Myszka Miki, miał takie basteje ziemne na obu narożnikach fosy, natomiast on w 1913 roku został zmodernizowany o tyle, o ile, że to ten odcinek czołowy linii piechoty uzyskał tak zwany płaski stok, czyli nie fosę o przekroju trapezowym, tylko o takim trójkątnym przekroju z połogim nasypem, co zdawałoby się było jakimś takim elementem rozpoczęcia tej przebudowy, ale do niej w końcu nie doszło.
Natomiast ten obiekcik no, był taki w klasie odporności na średnich kalibrów, czyli nie jakiś taki super odporny i w ciężkiej konstrukcji. Przywodzi na myśl mniej więcej to, co na przełomie 912-13 roku było realizowane w przemyskich fortach, bo to mniej więcej ten czas i ta klasa dzieł. Także ten fort też jest jakiś taki po prostu w trakcie przekształcenia zatrzymany proces. Kolejną skalą to jest kwestia przebudowy rdzenia, czyli tego pierścienia fortyfikacji wewnętrznego towarzyszącego miastu. To, co mówiłem, żeby już w 1872 roku myślano, że trzeba by ten obwód rdzenia, który no, był dość ciasny, rozbudować, przenieść, ale nie było na to środków. I w końcu w 1904 roku, czyli już w tym wieku XX jesteśmy, pojawiła się pierwsza z propozycji projektowych dotycząca przebudowy fragmentu południowego odcinka. Południowego odcinka rdzenia i tu, jak widać na tej mapce, planowano wykorzystać dotychczasowe lokalizacje szańców jeszcze z czasów wojny krymskiej, które na odcinku północnym posłużyły niewiele później, bo w 1907 roku posłużyły za kanwę tego nowego rdzenia jego frontu północnego. To, co jest ciekawe tutaj, to jest jakby powód, dla którego planowano to rozszerzenie i dlaczego akurat w takiej lokalizacji, jak się te nowe forty rdzenia miały znaleźć. Ponieważ to była odpowiedź projektowa na plany miasta realizacji portu rzecznego w Krakowie. I ten port tutaj będzie wracał za jakiś czas, zresztą teraz też wraca ten pomysł <laughs> po 100 latach z okładem. W każdym razie no, tu była jakby odpowiedź Dyrekcji Inżynierii Krakowskiej, no, skoro miasto taką inwestycję chce prowadzić, no i pewnie też tutaj przy wsparciu środków centralnych, no to trzeba też to wykorzystać tą okazję i zmodernizować co się da. Natomiast na północy zaczęto i zrealizowano kilka fortów, zrealizowano kilka bram fortecznych i to wszystko trwało od roku 1907 i zostało zatrzymane około roku 1910. Łączy się to z memorandum szefa sztabu von Hötzendorfa, który stwierdził, że jakakolwiek rozbudowa rdzenia w Krakowie nie bardzo ma sens, bo on te zadania, jakie przed nim są postawione, to on ich tak nie będzie w stanie zrealizować, że lepiej mieć zmodernizowany ten pierścień właściwy, żeby tam były te forty odpowiednio doinwestowane, a to zarzucić.
I w zasadzie prace stanęły, więc widać, że no prawdopodobnie z tego względu. Natomiast komenda twierdzy się nie poddawała, bo uważali, no jakby słusznie, że blisko jest granica z Rosją, że mobilna kawaleria rosyjska może wtargnąć do miasta, zdemolować obiekty, przeszkodzić w mobilizacji, czy też przeszkodzić w osłonie transportów i zaopatrzenia, co było jednym z zadań twierdzy. I prace projektowe były kontynuowane na zlecenie komendantury twierdzy, bo tutaj jest fragment takiego projektu z roku 1911, który dotyczył właśnie tej części południowej. I tam jest sygnowany ten projekt przez Eugeniusza Kastnera, czyli dyrektora inżynierii, ale też jest sygnowany przez Adalberta Bendę, czyli ówczesnego komendanta. I tutaj pojawia się po raz pierwszy jeszcze jako alternatywa, ale pojawiają się tutaj zapisy dotyczące zastosowania broni maszynowej, karabinów maszynowych. Bo do tej pory nawet ta w 1907 roku modernizowana część rdzenia, te forty były uzbrojone w artylerię. Natomiast tutaj już jest to jeszcze tak, co prawda nieśmiało i w nawiasiku, ale jako alternatywa są tu podane liczby ciężkich karabinów maszynowych, jakie miały być wyposażone poszczególne punkty oporu. Są też wyszczególnione bramy forteczne. No i też można ubolewać, bo mielibyśmy bramę forteczną Łagiewniki na przykład, albo bramę forteczną Zakrzówek, albo bramę forteczną Podgórze. No niestety nie zostały one zrealizowane. Można też podejrzewać, jak mniej więcej te obiekty by wyglądały, bo tu jest z kolei też w tym wirtualnym świecie, ale jakby obiekt, który został zrealizowany i został zburzony w okresie powojennym. To jest brama forteczna Prądnik Biały. Dlaczego taka? Bo to, co Państwo możecie zobaczyć, czy przy ulicy Królowej Jadwigi, czy przy Księcia Józefa, taką wartownię bramy fortecznej, to był taki budyneczek, który miał rząd strzelnic karabinowych, ale te bramy już w 1910 roku realizowane, czyli Prądnik Biały i Prądnik Czerwony, dostały takie skrzydło wysunięte jakby przed wał rdzenia i jak Państwo widzą, są takie trzy obramione betonem strzelnice karabinowe, które służyły do prowadzenia ognia wzdłuż linii wału, bo tam już prawdopodobnie nikt by się nie bawił w jakieś wyważanie bramy i tam skradanie się do tego dziedzińczyka i gdzie by tam można by było razić właśnie z tych strzelnic karabinowych, bo to już w zasadzie no nie ta była dynamika rozwoju wypadków. I to, co jest specyficzne, też te strzelnice były dla tak zwanych lawet karabinowych, czyli takiego uchwytu, gdzie karabin był wsadzany.
A to jest o tyle istotne, że nie trzeba było się ponownie składać do strzału, można było szybciej przeładować i siła ognia takiego karabinu była porównywalna z wczesnym karabinem maszynowym. Także tańszym kosztem i mniej zawodnym jakby środkiem walki można było to realizować. No i należy się spodziewać, że ponieważ ten projekt powstał no niespełna rok po realizacji tych bram prądnickich, no to pewnie takie obiekty by się znalazły w tym nowym obwodzie rdzenia. Ale nie doszło do tej realizacji. Ta południowa i ta północno-zachodnia część rdzenia twierdzy została zrealizowana w formie fortyfikacji polowych. Natomiast nie ustawały prace projektowe. I to jest taki ciekawy projekt, który nigdzie się wcześniej w źródłach nie przewijał, bo te projekty rozbudowy rdzenia południowego to w tym raporcie Stipanowicza i Solnickiego się pojawia, bo tam są nawet podane daty, kiedy przystąpiono do sporządzania projektu, kiedy przystąpiono do nabywania gruntów i tak dalej, czyli było widać, że był ten proces zaangażowany. Natomiast tutaj jest projekt też w relacji do kolejnego wariantu tego portu rzecznego i kanału Ulgi i tego całego tutaj przeorganizowania w ogóle południowej części Krakowa. I to jest z lipca 1914 roku projekt. Także już wojna u bram, natomiast tutaj jeszcze cały czas prowadzono prace projektowe. I to jest ten projekt generalny, czyli z tego całego tam procesu, no ten taki oczko bardziej zaawansowany etap. Ta mapka i projekcik z nią skojarzony znajdują się w zasobach dotyczących właśnie Wydziału 8 Ministerstwa Wojny, czyli to jest najprawdopodobniej egzemplarz, który przywędrował w celu zaopiniowania i zgłoszenia jakichś uwag, no i już nie wrócił do dyrekcji krakowskiej. Tutaj jest zbliżenie fragmentu. Widać tutaj czerwoną kreską jest poprowadzona trasa kanału. Są tam przewidziane śluzy. I jak widzicie Państwo, są plany ogni już stricte dla broni maszynowej. Już tutaj nikt się nie bawił w jakieś tutaj podtaczanie zabytkowych armat, tylko obiekty miały być wyposażone w karabiny maszynowe. I też przy niektórych z nich jest taka literka P, która oznacza ni mniej, ni więcej tylko pancerz. I to jest ciekawy projekt, bo on jakby funkcjonujący trochę w oderwaniu od realiów, on przewidywał, że każdy z tych punktów oporu miał być wyposażony w dwie takie kopuły pancerne, łącznie 4 karabiny maszynowe. To jest siła ognia porównywalna z tym, co w froncie FFOWB się w okresie międzywojennym pojawia, że 4 karabiny maszynowe na obiekcie, który jest, jak zresztą Państwo zobaczycie, bardzo nieduży, bo on ma tą część zapleczową ograniczoną do minimum. Natomiast ma właśnie te dwie kopuły od frontu. Tu jest taki kadr jeszcze z dokumentacji projektowej dla podobnej kopuły pancernej i też to, co jest cenne, widać, że tutaj pewne zagadnienia ergonomii też były brane pod uwagę, bo są sylwetki zarówno strzelca, jak i amunicyjnego, który się poruszał w takim zagłębieniu i podawał tam taśmy. I tutaj też próba rekonstrukcji na podstawie tego skąpego materiału projektowego, jak mógł taki obiekt wyglądać. To już są takie formy i taka funkcja, które nam się kojarzą z, potocznie mówiąc, bunkrem, czyli z umocnieniami z okresu międzywojennego, bo to jest jakby minimalizacja powierzchni. Też sądzę, że wielu z Państwa zauważy pewne analogie z obiektami z terenów polskich, późniejszymi nieco. W każdym razie tutaj jeszcze się pojawia taka stalowa budka wartownicza, którą znamy z ulicy Księcia Józefa, czyli tak zwany sponson, a tak naprawdę to była po prostu budka wartownicza. Więc ten element się tu pojawia, ale już nie ma bramy z kratą, to co było wcześniej widać z filarami bramnymi, tylko jest po prostu szlaban i sieć drutu kolczastego. Tak tutaj mniej więcej w widoku od zapola to wyglądało. Niewielki otwór okienny od strony wejściowej. Tam między tymi kominami taki malutki otworek to był otwór obserwacyjny, czyli już mamy minimalizację funkcji, jakby ta osłona jest jak najbardziej rozbudowana i stanowiska, i ukrycia. I ten otwór oprócz obserwacji służył również do wystrzeliwania ładunków rac oświetlających. A tu widok od frontu i to jest coś, co może nam się kojarzyć z obszarem warownym Śląsk. Taka właśnie kopuła pancerna CKM, od frontu, z tyłu blok betonowy schronu, z boku polowa pozycja piechoty przykryta daszkiem przeciwszrapnelowym.
I jeszcze jedno takie przybliżenie, jeden pomysł, o którym chciałem dziś powiedzieć, to jest już z okresu I wojny światowej. No i tu jest skala w ogóle ponadlokalna, bo to nazwałem to frontem, bo to było takie studium koncepcyjne, które na zapytanie z Ministerstwa Wojny opracowała komendantura twierdzy. To było pytanie, jak się zachować w kontekście tego, że artyleria rosyjska była coraz to nowocześniejsza i coraz większą miała donośność. Nie było już kwestii czy możliwości trzymania przeciwnika na dystans, tak żeby nie mógł zaszkodzić miastu ogniem artylerii. Były też, pojawiły się nawały ogniowe, czyli po prostu zmasowany ogień ciężkiej artylerii na pozycję. No i to było jakby pytanie, co w tym kontekście można zrobić z twierdzą. I to opracowanie jest o tyle też ciekawe, że ono zawiera taki przegląd i opis stanu twierdzy właśnie w tym roku 1916. Jest tam opisane, że forty służyły praktycznie tylko jako schrony, że była rozbudowana sieć zaplecza kawern, czyli takich schronów podziemnych. No i też poniekąd tłumaczyło jakby swoje stanowisko i Dyrekcja Inżynierii Komendantura Twierdzy, że rozbudowa polowa twierdzy była realizowana zgodnie z zasadami i prawidłami, jakie obowiązywały w roku 1914. Bo Ministerstwo Wojny pytało, czy można dostosować twierdzę do wymogów takiej instrukcji właśnie z roku 1915, która potem była nowelizowana w 1916 roku i ona dotyczyła właśnie przeciwdziałania temu zmasowanemu ogniowi ciężkiej artylerii. I tutaj były wykonane studia terenowe i ta cienka czerwona linia, którą Państwo widzicie, to była propozycja tak naprawdę zrealizowania czegoś, co też pojawiło się w okresie międzywojennym, czyli ufortyfikowanego frontu. Bo tu już nie było mowy o kolejnym koncentrycznym pierścieniu fortyfikacji, tylko była linia ciągłych umocnień, która miała służyć nawiązaniu kontaktu z armiami polowymi. Miała się rozciągać od Słomnik po Kunice lub Łazany, czyli od Szreniawy po Rabę. Przy czym to było też podsumowane dosyć w taki zawoalowanym sposób stwierdzono, że jest to niedorzeczny pomysł, bo są też tam skrupulatne wyliczenia, ile tam kilkadziesiąt tysięcy wagonów rozmaitego materiału należałoby dostarczyć i że to po prostu nie ma ani sił, ani środków na realizację czegoś takiego.
Więc pozostało to na papierze no, ze względów również finansowych, no ale też oczywistych, że po prostu fronty odeszły dalej i już nie było po prostu sensu takich inwestycji. Natomiast też możemy z kolei bazując na rysunkach z tej instrukcji mniej więcej się zorientować, jakie obiekty miałyby się w obrębie tej linii znaleźć. I to by były takie niewielkie betonowe schrony dla karabinów maszynowych. Tutaj widać, że pomysł był taki, żeby z elementów prefabrykowanych te stropy realizować lub z takich belek betonowych. Miało być to ułożone. Natomiast taki już schron takiej fortyfikacji, no stricte pola walki czasu wojny, polowej wzmocnionej, można by to było tak nazwać. I takie już bardzo nieduże obiekciki, jak na przykład nisza dla karabinu maszynowego i dla obsługi w linii okopów, gdzie tutaj po prostu należało przeczekać ten ogień huraganowy artylerii i próbować z powrotem dostać się na stanowisko w razie potrzeby. I na tym zakończę i dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że coś ciekawego mogłem Państwu pokazać.
Pytania na pewno jakieś będą. Zapraszam.
Jedno pytanie. Czy obiekty typu Tiroler Kazamate przewidziane dla Rajska były również przewidziane dla innych obiektów, te z ukośnymi pancerzami?
Tak. Były przewidziane, to znaczy tylko, że to jakby <laughs> wykracza poza ramy czasowe nasze, bo to już wcześniejsze.
Wcześniejsze.
Ja spotkałem się z zapisem dotyczącym fortu Kosocice Zachód. I to była też konstatacja inspektora inżynierii, że nie ma sensu zastosowania takiego obiektu, tego właśnie tradytora, bo to miały być jeszcze armaty 12 cm M80, czyli takie większe kalibry i szybkostrzelność też jakby słaba. Natomiast tam była kwestia, że jakby pole ostrzału to było tam kilometr ledwo z hakiem, czyli jakby to nieekonomiczne byłoby do zastosowania. Także tutaj taka wzmianka się pojawia. Pojawiają się też wzmianki ciekawe, tylko też mówię wcześniejsze.